Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa zaprosić na krótką, kilkunastominutową rozmowę na temat kardiologicznej interpretacji przysłowia przez żołądek do serca, czy o tym, w jaki sposób możemy rozmawiać z pacjentem o zmianie nawyków żywieniowych. Oczywiście nie poruszę wszystkich zagadnień, bo jest bardzo szeroki temat, ale pewną opowieść będę snuł związaną z tym, w jaki sposób w tym czasie popandemicznym możemy także do tego podejść. Zmiany w stylu życia są doświadczeniem naszego pokolenia lekarskiego i wiemy o tym, że to modne kiedyś przysłowie musi nabrać pewnego nowego znaczenia, bo zmieniły się po pierwsze dostęp do żywności i kiedyś po to, aby zjeść kawałek sycącego posiłku, należało najpierw go zdobyć, upolować, potem podzielić się ze współplemieńcami i było to oczywiście pożywienie, które nie miało wysokiego ładunku kalorycznego i dużej ilości tłuszczu. Dzisiaj postęp, którego jesteśmy świadkami, rozwój spowodował, że nie zawsze właściwie korzystamy z osiągnięć cywilizacji. Ja głęboko się nie zgadzam na określenie choroby cywilizacyjne, bo cywilizacja stworzyła nam różne, także dobre możliwości. My tylko powinniśmy z tego we właściwy sposób korzystać, chociażby zwiększając swoją aktywność fizyczną. Dzisiaj zdobycie kawałka tłustego, wysoko przetworzonego, wysokokalorycznego pożywienia nie jest takie trudne i nie jest wcale takie drogie. Zmieniła się także aktywność fizyczna i ta aktywność fizyczna kiedyś wyglądała w ten sposób, że tak jak mówiłem, zdobycie pożywienia wiązało się z dużym wydatkiem energetycznym. Dzisiaj współczesny wojownik wygląda nieco inaczej, jest obudowany różnymi zadaniami. Często nie musi wykonywać bardzo intensywnych czy wymagających wysokiego wydatku energetycznego ruchów po to, żeby właściwie realizować swoje codzienne zawodowe chociażby zadania, więc możemy trochę, no niestety, nie, nie uśmiechając się wcale, zastanowić się, dokąd zmierzamy i dokąd ta najnowsza teoria ewolucji będzie doprowadzała nas. I myślę, że jesteśmy na tym etapie, kiedy właśnie otyłość, zespół metaboliczny stanowi jeden z głównych problemów, jeden, jedno z głównych wyzwań medycznych współczesnego świata i współczesnej medycyny klinicznej, niezależnie od tego, czym się zajmujemy. Ja na co dzień zajmuję się chorobami wewnętrznymi, kardiologią, ale także chorobami uwarunkowanymi metabolicznie i otyłość, zespół metaboliczny jest głównym wyzwaniem naszego świata, tak jak powiedziałem wcześniej. Musimy sobie z tym spróbować poradzić. Pandemia wcale nie ułatwiła nam tego zadania, bo za chwileczkę Państwu powiem, że chociaż medycyna stylu życia, kongres, w czasie którego rozmawiamy, jest kongresem, który będzie się odnosił do kluczowych zmian, do znaczenia warzyw, owoców w właściwym modelu żywieniowym, ale Medycyna stylu życia to nie tylko właściwy model żywienia, ale także właściwa aktywność fizyczna, dbanie o relacje, właściwa jakość snu i to wszystko zostało zaburzone w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. Zmieniły się nawyki żywieniowe na gorsze niż były dotąd, chociaż nie były wcale właściwe. Zmieniła się aktywność fizyczna, trochę z powodu konieczności, troszkę znajdowaliśmy usprawiedliwienie i alibi dla małej aktywności fizycznej. To zaowocowało nie tylko tym, że pogarszyła się jakość snu, tak jak powiedziałem wcześniej, właściwa jakość snu determinuje również właściwe wybory następnego dnia po nieprzespanej nocy, po czymś, co nazywamy deprywacją snu. I są takie badania, które mówią, że około jedna czwarta, czasem mówi się o tym, że jedna trzecia osób miała gorszą jakość snu w czasie pandemii, a wiemy o tym, że następnego dnia organizm odczuwa ym, tą sytuację złej jakości jako rodzaj alarmu y, biologicznego i y, prawdopodobieństwo spożycia większej ilości kalorii następnego dnia jest znacząco większe. Uważa się, że to około pięćset kilokalorii dziennie, a wybory wcale nie są związane z wyborami warzyw i owoców, tylko wysokokalorycznego, przetworzonego, czasem słodkiego pożywienia. Zmiana masy ciała w pandemii była wobec tego oczywista i wiemy o tym, że to się stało. Natomiast dwa zdania na temat tego projektu, który jest realizowany w Kole Medycyny Stylu Życia, które funkcjonuje przy naszej klinice, jest taką awangardą kół medycyny stylu życia w Polsce i koledzy studenci zrobili takie badanie, gdzie zbadano to środowisko, w którym sami na co dzień funkcjonują, czyli studentów różnych uczelni, w tym uczelni medycznej, i okazało się, że wyjściowo ich jakość żywienia wcale nie była najlepsza, a aktywność fizyczna nie największa i okazało się, że to się pogorszyło w czasie pandemii. Wszystko, co na lewo od tego czerwonego słupka, to gorzej, jeśli chodzi o aktywność fizyczną i wszystko, co na lewo, to gorzej, jeśli chodzi o model żywieniowy. Wobec tego mamy rzeczywisty problem, bo studenci, którzy stanowią pewną awangardę, która musi prowadzić jakby tą edukację i informować potencjalnych pacjentów, a także pacjentów, jak ważne są te właściwe modele żywieniowe, sama musi najpierw dawać dobry przykład. Warto o tym powiedzieć. Wiemy o tym, że w czasie pandemii około plus sześć kilogramów przytył średnio mieszkaniec Unii Europejskiej i ten proces wcale nie jest jeszcze zahamowany, bo ciągle jesteśmy w czasie pandemii, a otyłość będzie problemem nie tylko w czasie pandemicznym, ale popandemicznym, dlatego że warto przypomnieć fakty, które mówią o tym, że to właśnie otyłość była główną determinantą zachorowania na COVID, ciężkiego przebiegu i śmiertelności.
To jest sytuacja, gdzie oprócz wieku to właśnie nadmierna masa ciała, wysokie B M I, czyli otyłość jako choroba spowodowała zwiększone ryzyko, tak jak powiedziałem, zachorowania, ciężkiego przebiegu i zgonu. O komunikacji, gdzie kilka zdań oczywiście muszę w czasie takiego wykładu powiedzieć, to jest kwestia, której się musimy nauczyć, dlatego że dla wielu pacjentów taki żargon medyczny czy dietetyczny nawet jest często niezrozumiały. Czasami bardziej obrazowe jest pokazanie, po co zmieniać model żywienia i stosować aktywność fizyczną, właśnie po to, żeby nie było takiej blaszki miażdżycowej w naczyniu, żeby nie pojawił się drugi element tego, co powoduje wystąpienie ostrego zespołu wieńcowego, czyli zawału, czyli aterotromboza, zakrzepica obok miażdżycy. I taki krótki komunikat, który pokazuje, jak może to się skończyć, może być bardziej motywujący dla pacjenta. Warto wspominać również i korzystać z nauk naszych nauczycieli, naszych mistrzów. Wojciech Oczko, doktor Wojciech Oczko, lekarz polskich królów, lekarz Stefana Batorego, mówił o tym, że ruch jest w stanie zastąpić wiele leków, a żaden lek nie jest w stanie, w stanie zastąpić ruchu. Mówił nawet więcej, że wszystkie leki razem wzięte nie są w stanie zastąpić ruchu. I wreszcie wchodzę w ten obszar, o którym mówimy dzisiaj bardzo dużo, zespół metaboliczny, którego kluczowym, tym centralnym objawem jest otyłość trzewna, otyłość brzuszna i wokół zamykają się te różne kręgi, takie, które pokazują, że pacjent z otyłością, zespołem metabolicznym ma często zaburzenia gospodarki węglowodanowej, lipidowej, często ma przewlekły proces zapalny i te wszystkie kręgi zamykając się zmieniają rokowanie pacjenta. A wiemy o tym, że często niewłaściwy model żywienia i brak aktywności fizycznej determinuje właśnie wysoką częstość występowania zespołu metabolicznego i ten dokument, który pokazał się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który był pewnym rozwiązaniem, pewną propozycją drogowskazów, którą stworzyli eksperci z różnych dziedzin. Sam miałem przyjemność współpracować w tworzeniu tego dokumentu, pokazuje, jakie możemy mieć rozwiązania i o tym, że oczywiście umiemy dzisiaj dobrze leczyć nadciśnienie tętnicze czy zaburzenia gospodarki lipidowej, ale w tym dokumencie pojawił się także informacja na temat sposobu odżywiania i to jest krótki wyciąg, bo to jest taki krótki, skondensowany dokument, to są drogowskazy, które mogą być oczywiście poszerzane o różne elementy, które interesują specjalistów medycznych w różnych obszarach, fizjoterapeutów, dietetyków, lekarzy, osób, które zajmują się takimi pacjentami, który mówi o tym, że właściwy model żywienia, w tym zmniejszenie ilości tłuszczów, zwłaszcza tłuszczów trans, i zwiększenie ilości warzyw, przede wszystkim warzyw, błonnika, roślin strączkowych w pożywieniu będzie determinował zmniejszone prawdopodobieństwo wystąpienia tego zespołu, a także będzie gwarantował lepszą terapię. Wobec tego, po to, żeby poradzić sobie z tym problemem, musimy tworzyć zespoły terapeutyczne. I wreszcie drugi dokument, który powstał także w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to dokument, który jest sygnowany przez Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości.
Ja mówię o tym, że cieszy mnie bardzo to, że mogę pracować w zarządzie tego towarzystwa, promować informacje na temat otyłości, bo to jest ogromne wyzwanie medyczne współczesnego świata. Otyłość jest chorobą, nie jest defektem estetycznym, ma swój numer statystyczny. Musimy do tego się przyzwyczaić, musimy tą wiedzę promować we wszystkich środowiskach i ten dokument był pokłosiem wcześniejszych różnych krótkich opracowań, które były publikowane w ciągu ostatnich dwóch, trzech latach, które opierają się o evidence-based medicine, czyli pokazują, jakie mamy dowody na to, że otyłość przede wszystkim jest chorobą, jakiego typu rozwiązania możemy stosować, żeby ją rozpoznać, a później skutecznie leczyć. Po to, żeby to robić, Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości i wszystkie zgromadzone wokół towarzystwa organizacje preferują takie spojrzenie, że po to, aby pacjent z otyłością korzystał z naszej wiedzy i doświadczenia, to musi być zespół terapeutyczny. Często pacjent zgłasza się do lekarza i tylko dlatego pewnie lekarz jest w centralnym punkcie tego zespołu, ale bez dietetyka, fizjoterapeuty, często psychologa, który będzie nas wspierał w zmianie motywacji pacjenta, a także farmaceutów, którzy będą realizowali leki, które pojawiły się do terapii otyłości, a nie będzie promował niesprawdzonych suplementów diety, które są na bogato reklamowane i które nie przynoszą efektów. Tylko taki zespół terapeutyczny, ten dietetyk tutaj powinien znaleźć się w równym miejscu jak lekarz, bo to często od jego wiedzy, doświadczenia, argumentacji będzie zależała skuteczność terapii otyłości. I także w tym dokumencie, podobnie jak w dokumencie, który opisuje zespół metaboliczny i otyłość jako centralny punkt tego zespołu klinicznego, jest podobna informacja, która pokazuje, że podstawą leczenia żywieniowego otyłości jest ograniczenie kaloryczności diety i różne kolejne zalecenia, które pokazują znaczenie ograniczeń tłuszczów zwierzęcych, zwłaszcza tłuszczów wysoko przetworzonych, produktów wysoko przetworzonych i tłuszczów trans, i które mówią, że właściwy model powinien opierać się o bogatą ilość warzyw w diecie, a także roślin strączkowych. Ten dokument jest szeroki i opisuje różne informacje na ten temat, pokazuje, co jest rekomendowane. Jeśli chodzi o grupy żywności, to rośliny strączkowe, warzywa, owoce, orzechy, produkty pełnoziarniste, dodatkowo nabiał, a także takie, które są zupełnie nierekomendowane, których pacjenci muszą unikać. I to jest również informacja, która pokazuje przykłady składu diety, które są rekomendowane u pacjentów, którzy są leczeni z powodu otyłości. Tutaj mamy Częstą informację, my bardzo dużo mówimy o diecie DASH, czy diecie śródziemnomorskiej jako właściwym modelu żywieniowym. On musi być zaadaptowany do tego modelu basenu Morza Bałtyckiego, a nie Morza Śródziemnego, bo tamte diety były głównie tam stosowane, ale możemy to zrobić. Mamy pełne, pełne wartościowe produkty, które mogą być rekomendowane, także rośliny strączkowe dla pacjentów, którzy mają otyłość czy zespół metaboliczny. Te zalecenia zdrowego żywienia, które pewnie będą nieraz dyskutowane w czasie tego spotkania, mają bardzo ładną formułę. Ucieszyliśmy się z tego jako lekarze, że piramidę zdrowego żywienia, która oczywiście od, od, odegrała bardzo ważną rolę w tej modulacji tego sposobu żywienia, ale jemy z talerza, nie z piramidy. Wobec tego ten talerz można sobie wyobrazić, można go omówić z potencjalnymi pacjentami czy z pacjentami i pokazać, czego jeść więcej, czego jeść mniej, a co, na co zamieniać. To bardzo ważny dokument w mojej opinii. Dzisiaj posługujemy się uproszczonymi komunikatami, infografikami. One będą bardziej zrozumiałe i skuteczniejsze w promocji zdrowego modelu żywienia. I ja już powoli kończę i chciałem bardzo mocno podkreślić, że tak naprawdę to, o czym mówię, jeśli myślimy o terapii otyłości czy zespołu metabolicznego, musi być wyprzedzane prewencją. Prewencją bardzo szeroko rozumianą. Tu nie przytaczam definicji słowa prewencja, ale posługuję się opinią jednego z cesarzy japońskich sprzed dwóch tysięcy lat, który mówił o tym, że leczenie przypomina sytuację, gdy kuje się miecze, kiedy trwają już działania wojenne, lub zaczyna kopać studnie, gdy chory umiera z pragnienia. To istota prewencji, zapobieganie. Warto o tym pamiętać, bo zdrowy styl życia może w sposób istotny wydłużać czas jego trwania, a także w sposób istotny poprawiać jego jakość. I w tym modelu, w tym życiu w dobrym stylu, to właściwe żywienie, to niepalenie tytoniu, to aktywność fizyczna, to unikanie alkoholu, to budowanie dobrych relacji, to wreszcie te wszystkie elementy razem wzięte, dwanaście czternaście lat dłużej w dobrym zdrowiu. Jak żyć, panie doktorze? Zadawaliśmy takie pytanie, przygotowując taki cykl trzech monografii jeszcze przed pandemią: Soma, Psyche i Matrix. Myślę, że na wiele pytań, które pojawiają się w czasie takiej konferencji, mogą państwo znaleźć odpowiedź w takim dokumencie. I wreszcie koniec tutaj, na szczęście kończy się pandemia, która zakłada brak aktywności fizycznej, ale tutaj jest informacja na temat działania świata konsumpcjonizmu, gdzie jest informacja o tym, że jakby mogą sobie to państwo przeczytać, nie będę tego szeroko omawiał. Mówią o tym, że człowiek, który jest aktywny fizycznie, może nic nie dokładać do P K B, bo nie generuje różnych kosztów, które są związane z tym na bogato doświadczanym przez nas światem konsumpcjonizmu. Bardzo serdecznie dziękuję państwu za uwagę.